siedemdziesiąt sześć rodzin z Iławy, którym w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym urodziły się dzieci, postanowiło uczcić ten fakt w wyjątkowy sposób. Rodzice odpowiedzieli na zaproszenie Nadleśnictwa Iława i wzięli udział w akcji Jedno dziecko, jedno drzewo.
Tradycja, żeby posadzić drzewo i zbudować ten dom.
Pod domkiem nam nie wyszło, ale chociaż tutaj jest szansa odwiedzania później tego drzewka.
Drzewo posadzone.
A jak się podoba ta inicjatywa e, leśników? No bo chyba wyjątkowa pamiątka dla, dla maleństwa.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Będziemy na pewno przychodzić i opiekować się drzewkiem.
Uważaliśmy, że fajnie skorzystać z takiej e, oferty, żeby była pamiątka dla naszej Hani.
Drzewo będzie rosło razem e, z dzieckiem, będziecie odwiedzać to, odwiedzać to miejsce?
Będziemy odwiedzać, tak, będziemy trzy razy w tygodniu przychodzić, podlewać to drzewko, żeby rosło tak jak nasza Hania. No i myślę, że
Za dwa miesiące kończy roczek, także myślę, że fajny prezent.
Wydarzenie zorganizowane przez Nadleśnictwo Iława oraz Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Olsztynie nawiązuje do dawnej tradycji.
Ta akcja to już jest znana, była znana w czasach Rzeczypospolitej Szlacheckiej w piętnastym wieku, kiedy to w momencie, kiedy rodził się syn, sadzono dęba, w momencie, kiedy rodziła się dziewczyna, sadzono lipę.
Każdy posadzony w Iławie dąb zdobić będzie pamiątkowa tabliczka z imieniem dziecka. Dodatkowo wydarzenie upamiętniać będą certyfikaty, które rodziny zabiorą do domu.
Bardzo się cieszymy, że ludzie chcą się z nami podzielić e, taką dumą z narodzenia potomka i że właśnie w sposób taki leśny i taki naturalny chcą to uczcić. Także myślę, że to fajna akcja. Wszyscy są dziś bardzo uśmiechnięci.
Nie mieliśmy wątpliwości, ani ja, ani w szczególności pan burmistrz, że to jest fantastyczna akcja i warto się w nią zaangażować. Myślę, że i na stulecie niepodległości, i z tego powodu, żeby ten las był taki spersonalizowany, żeby każdy miał świadomość, że przychodzi do własnego lasu.
Pomysł na akcję Jedno dziecko, jedno drzewo narodził się u Polaka mieszkającego na co dzień w szwajcarskiej Lozannie. Napisał on list do Ministerstwa Środowiska. Otrzymała go wiceminister Małgorzata Golińska, która wspólnie z dyrektorem generalnym Lasów Państwowych Andrzejem Koniecznym zorganizowała pilotażową akcję sadzenia drzew w Szczecinku.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.